Jak powstało słowo kamera? Według Wielkiego Słownika Wyrazów Obcych P W N jego historia zaczyna się w starożytnym Rzymie. Łacińskie słowo camera oznaczało sklepioną komnatę lub pokój. Jak więc komnata stała się aparatem? Kluczem jest wynalazek zwany camera obscura, czyli dosłownie ciemna komnata. Było to zaciemnione pomieszczenie z małym otworem, przez który na przeciwległej ścianie wyświetlał się odwrócony obraz tego, co na zewnątrz. Pierwszy aparat fotograficzny w historii. Gdy w dziewiętnastym wieku wynaleziono fotografię, to skomplikowane urządzenie nazwano, skracając starą nazwę, po prostu kamerą. Co ciekawe, z tego samego łacińskiego słowa wywodzą się polskie słowa komnata, komora, a nawet kamrat, czyli towarzysz, z którym dzieliło się pokój. Jaki był wasz pierwszy aparat fotograficzny? Napiszcie w komentarzach. I jeśli chcecie być każdego dnia odrobinę mądrzejsi, zostawcie lajka i suba.